Nie dożyjecie do rana. Noc ta ostatnia przez was przespana. Pora mi piekło już zawiadomić, że wszystko z planem, trzeba zadzwonić. Lucyfer prezent nam zafundował. Sieć komórkową w piekle zmajstrował. Jak tam z zasięgiem? No, proszę, proszę. Napiszę taniej. SMS za 2 grosze. Odwaliłem niezły popis. Rokita. No, a teraz pora bym dał wam coś, bracia, na spanie, by wam nie w głowach było wstawanie. Mam tu magiczną taką pałeczkę. Czuję, że pośpią dłużej troszeczkę.
Halo, pasterze, wstawać wam trzeba. Co ty wyprawiasz na wielkie nieba? Chcesz skrzywdzić swoich braci pasterzy? Któż do Betlejem wtedy pobieży? Lecz ja cię, bratku, jakoś kojarzę. Pamięć mam świetną, pamiętam twarze. Rączki do góry, obróć się. Spytam, ktoś ty. Popatrzmy. Diabeł Rokita! O wielkie nieba, alarm koledzy! Pośród pasterzy są z piekła szpiedzy.
Jestem już, bracie. Gdzie ten piekielnik? Mów, kto cię przysłał, co chciałeś zrobić, jakie żeś plany umyślił sobie?
A! Na pomoc! Maciek, uciekaj! UFO!
Chwila, panowie, nie żadne UFO, darujcie sobie.
Nie krzycz, aniele. To dobrzy ludzie. Spokojnie, bracia, szedłem was zbudzić.
Ale ktoś ty, jak to, co od nas chcecie?
Powiem i zasnąć w końcu zechcecie. Jesteśmy dobre anioły z nieba. Szedłem was zbudzić. Tak było trzeba. Jezus ma dzisiaj się zrodzić w Betlejem, by przynieść ludziom miłość, nadzieję. Szedłem tu do was, by wieść przekazać. Byście go witać przybiegli zaraz. Lecz patrzę, a tu ten oto diabeł chciałby was zabić. Więc całą sprawę przejęło zaraz biuro anielskie. Chcemy wyjaśnić plany diabelskie.
Ha! Więc to diabeł. Zaraz wiedziałem, że coś z nim nie tak. Zło przeczuwałem.
To myśmy do nas cię przygarnęli, a tyś nas za to po łbach chciał zdzielić. Wstydź się. Ha! Wszak to diabeł niejedno draństwo zrobił. Dobra, słuchaj, kto nasłał ciebie? Imię, nazwisko?
Nic wam nie powiem.
Nic nam nie powiesz? A to ciekawe. Archanioł Gabriel w tym to ma wprawę, że krąży w czasie bez żadnej szkody. Przynieś mi, bracie, święconej wody. Skocz kilka wieków, kropidło przynieś. Wnet pożałuje diabeł za winę. Szybko my z tobą się rozprawimy. Po prostu zaraz ciebie ochrzcimy.
Nie, błagam, nie chrzcijcie. Wydam przyczynę, lecz mnie nie czyńcie chrześcijaninem. Lucyfer kazał mi ich tym zdzielić, żeby się ludzie nie dowiedzieli, że Chrystus na świat przyszedł w Betlejem, żeby nie mieli ludzie nadziei.
Patrzcie, jak zmyślił to, kawał drania. Słuchaj, Rokita, koniec kłamania.
Nie, ja nie kłamię. Także trzej króle też nie dojadą i nikt w ogóle. Król Herod, inni z piekła agenci, wszyscy w przebraniach, z pozoru święci.
Słuchaj, Michale, może nie kłamie, może naprawdę to tacy dranie.
Prawdę ja rzekłem, jak piekło kocham. Błagam, nie chrzcicie!
Dobra, wynocha i żebym więcej cię tu nie widział. Albo cię ochrzczę tu w znak krzyża.
Dzięki niebiescy, dobrze z was panowie. Nie, nie, Rokita już spada sobie.
Po coś go puścił? Zaraz doniesie, że wszystko wiemy.
A co mam zgrzeszyć? Lepiej niech leci. Alert, uwaga! Wszystkie jednostki, piekielna zdrada! Plan B wykonać i dla Trzech Króli przyznać ochronę. Chronimy wszystkich, co wieść było o Bogu, co zniosą później pośród narodów.
A wy, pasterze, już nie zwlekajcie, lecz budźcie innych i pospieszajcie. Idźcie się skłonić Bożej dziecinie, niech wiara w Niego nigdy nie zginie. Musimy lecieć.
Aniołowie, czekajcie jeszcze. Ty, Maćku, powiedz.
Uratowaliście dziś nasze życie. Wielkie wam dzięki, jeśli życzycie, byśmy dzieciątku pokłon oddali. Zbudźmy wszystkich, będziemy muszali. I tylko nam wskażcie, gdzie ta nadzieja na świat nam przyszła.
W stajni w Betlejem.